Jeśli fascynują Was niezwykłe zdolności zwierząt, to na pewno to pokochacie. Nietoperze odnajdują drogę w kompletnych ciemnościach, bez żadnej technologii. Oto jak to robią. Nietoperze potrafią latać w nocy, nie wpadając na drzewa, dzięki echolokacji. Oto cała magia. Nietoperze wydają bardzo wysokie dźwięki, o wiele za wysokie, byśmy mogli je usłyszeć. Kiedy te dźwięki odbijają się od obiektów, echa wracają do ich superczułych uszu. To jest jak naturalny sonar. Słuchając tych ech, nietoperze mogą zobaczyć, gdzie są owady, ściany, a nawet cienkie druty, wszystko w kompletnej ciemności. Ich mózgi przekształcają te dźwiękowe mapy w trójwymiarowy obraz świata. Google Maps nie jest potrzebne. Następnym razem, gdy zobaczycie nietoperza o zmierzchu, może gdzieś nad Wisłą albo w Łazienkach Królewskich, pamiętajcie, patrzycie na jednego z najfajniejszych nawigatorów natury. To jest prawdziwa supermoc z życia wzięta.